W dalszym ciągu podróżujemy śladami naszego mistrza, pana Roberta. I w zasadzie ciekawa rzecz, bo któryś raz po obejrzeniu programu staramy się odnaleźć super lokalne rzeczy i mamy niemały kłopot. Kolejny lokal, gdzie pytamy o kobariszkie bulie. No i wszyscy robią wielkie oczy, jakie bulie, o co chodzi? No i tłumaczymy, że chodzi o takie knedliki z polentą gotowane. No i mówią, że pierwsze słyszą w ogóle bulie tu, ale że co w Kobaridzie? Mówią, że no w Kobaridzie, właśnie tutaj, kobariszkie bulie. Nie ma. W każdym razie zamówiliśmy frikę, to na pewno jest. Frika to jest, no zresztą za chwileczkę zobaczycie. No więc tak, frika to jest taki placek, to jest taki omlet <clears throat> w zasadzie. W środku są ziemniaki, ser górski tutaj, lokalny ser starty i wszystko jest połączone jajami, się robi taka masa, jest to smażone z dwóch stron, a w środku ciągnie się cudo. Tak jest. To nie widelec. Specjalność tutejsza. Dużo, dużo sera. Bardzo dużo. Bardzo dużo dobra. No jeżeli chodzi o lokalizację, to oczywiście dodaję do opisu, ale jesteśmy w restauracji Hisza Polonka w samym sercu Kobaridu. Zapraszam Was teraz do Muzeum Tradycyjnej Produkcji Serów.
Meadows that go up to 1,800 meters above sea level. Travelers are happy to stop and watch cows that are carelessly resting and chewing and are next to centuries-old barns.
Wejście kosztuje 5 euro od osoby dorosłej. Za dużo do zwiedzania nie ma, tak naprawdę jest ta jedna sala z dawnymi narzędziami i <laughs> jest tam trochę tych interaktywnych zabaw, powiedzmy. No i co ciekawe, w zasadzie jest sklep z ich produktami tutaj obok muzeum, ale idziemy też do drugiego, większego, ale jeszcze po opłaceniu tego biletu pan sprzedawca i no w ogóle pan, który zawiaduje tam, zabiera nas do sali, w której leżakują pięcioletnie sery. Ale kupić ich nie można. Najstarszy, który można kupić, ma rok. Także naprzeciwko muzeum znajduje się większy sklep i są nie tylko sery, które widzimy tutaj, ale jest dużo, mnóstwo innych regionalnych produktów. Tutaj mamy jakieś nalewki, miody, śliwowica, kislo mleko, kefirek. I tutaj ciekawa sprawa, bo możemy wziąć sobie butlę i butlę napełnić mlekiem. Mamy 3,5% i to jest jogurt. Proszę wybaczcie mi, że będzie butelka plastikowa, ale półlitrowe są tylko takie, a dużego mleka nie potrzebujemy. Hopla i lecimy. Łup. No wina jeszcze nie widzieliśmy. Gdzie tu na pewno jest gdzieś wino? Musi być. Ha, jest, proszę bardzo. Malwazja, Terran, o, istryjskie, proszę bardzo.
Ponad 100 lat temu, w czasie I wojny światowej, pod Caporetto miała miejsce olbrzymia bitwa. Było tutaj kiedyś Królestwo Włoskie, dlatego mówię Caporetto, ale tak naprawdę była to bitwa pod Kobaridem dzisiejszym. Poległo w niej ponad 7 tysięcy włoskich żołnierzy i ta włoska wojskowa świątynia i ta zbiorowa mogiła stanowi upamiętnienie tej krwawej bitwy. Co jeszcze ciekawe, jest to jedyny włoski obiekt zlokalizowany poza Włochami, ale w dalszym ciągu utrzymywany przez władze włoskie.
Biorąc pod uwagę tutejsze wydarzenia historyczne oraz górujące nad miastem monumentalne mauzoleum, warto jest odwiedzić tutejsze kobarijskie muzeum, które poświęcone jest głównie wydarzeniom I wojny światowej. Zachęcam do kontynuowania podróży w kolejnym epizodzie, a w dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.